Akademickie Rytmy.
I witamy w naszym akademickim programie na sto trzy przecinek sześć F M w każdy poniedziałek po godzinie jedenastej zapraszamy nowinki technologiczne, innowacje, nauka, kształcenie, student, naukowcy, akademickie rytmy. Wiele informacji na temat tego programu możecie znaleźć w archiwum na głównej stronie uczelni nyskiej w w w kropka p w s z kropka nysa kropka p l. A dzisiaj o kształceniu na Wydziale Jazzu P W S Z w Nysie, przypomnę, są z nami pani profesor Inga Lewandowska, wykładowca, wokalistka, autorka wierszy, obrazów oraz muzyki. Jest z nami także prodziekan Wydziału Jazzu P W S Z w Nysie, pan doktor Marcin Wawrzynowicz, wokalista, kompozytor. Przed momentem słuchaliśmy piosenki Just Friends, kwartetu wokalnego projektu pana Marcina Wawrzynowicza The Sound Pack. No i są z nami studenci, pani Karolina Hozer, no i pan Jakub Boduch, student tej specjalności realizacja dźwięku. I teraz pozwolicie Państwo, że na początek pytanie do pana Jakuba, który jeszcze nie miał okazji opowiedzieć o swoich zainteresowaniach. Dlaczego właśnie realizacja dźwięku? Ja miałem okazję pana podpatrywać już kilka razy w studiu podczas nagrań, też szykujecie coś wyjątkowego tutaj, jeżeli chodzi o święta Bożego Narodzenia. Panie Jakubie, jak to się stało, że właśnie realizacja dźwięku?
Jeżeli chodzi w zasadzie o muzykę, to gdzieś występowała ona w moim życiu od początku, w wieku sześciu...
Halo, halo?
Halo, halo? Słyszymy się?
Tak, tak, teraz.
No to zacznę od początku w takim razie. Jeśli chodzi o muzykę, to w zasadzie ona towarzyszyła w moim życiu gdzieś od początku. W wieku sześciu lat y, zacząłem uczęszczać do szkoły muzycznej pierwszego stopnia y, na gitarze. Gdzieś później przewijało się to bardziej pod kątem realizacyjnym w gimnazjum, a także w liceum. Była to obsługa akademii pod względem właśnie realizacji dźwięku i nagłośnienia. I gdzieś tak stwierdziłem w pewnym momencie, że dlaczego nie spróbować właśnie tutaj do Wydziału Jazzu na realizację dźwięku, która oprócz tego, że jak najbardziej odpowiada tym moim zainteresowaniom, no jest też stosunkowo blisko domu, bo to mniej więcej sto kilometrów.
My dzisiaj o wszystkich tematach ciekawych związanych z Wydziałem Jazzu P W S Z w Nysie oczywiście nie jesteśmy w stanie w jednym programie opowiedzieć. Pani profesor Ingi Lewandowskiej i pana doktora Marcina Wawrzynowicza też pytanie, dlaczego warto studiować w Nysie? Dlaczego młodzi ludzie, którzy być może w tej chwili zastanawiają się nad edukacją artystyczną, nad wokalistyką, instrumentalistyką, czy też realizacją dźwięku, um, powinni wybrać Nysę? Pani profesor, a potem pan doktor. Jak byście państwo zachęcili do studiowania w Nysie?
No przede wszystkim e, nasz wydział dysponuje, tak jak pan dziekan powiedział w poprzednim, w poprzedniej części, e, wspaniałą kadrą. Naprawdę są to, są to muzycy praktykujący i, i pedagodzy, którzy, którzy posiadają olbrzymią wiedzę, olbrzymie umiejętności i na pewno jest to skarb i dla uczelni, i dla studentów, którzy, którzy zdecydują się na, na naukę u nas. Poza tym mamy, myślę, dosyć komfortowe warunki, jeżeli chodzi o, o proces nauki. W każdej sali, w prawie każdej sali jest, ja tak patrzę od, pod kątem wokalistów, że w wielu salach jest naprawdę profesjonalnie, są to profesjonalnie wyposażone sale, jest profesjonalny sprzęt, żeby ćwiczyć, tak? Żeby ćwiczyć śpiew z mikrofonem, z głośnikami, są pianina, no może to są takie przyziemne elementy, ale myślę, że bardzo pomagają w procesie kształcenia.
Ale panie doktorze, to jest też ważne, bo ja obserwuję państwa tutaj poczynania całego wydziału od wielu, wielu lat, jeszcze jako dziennikarz, potem pracownik Urzędu Miejskiego w Nysie. No, występujecie na różnych scenach, nie tylko na Opolszczyźnie, w całej Polsce. Można was zaobserwować także i w telewizji, słychać was można także w radiu. Realizowane są ciekawe też projekty, przyjeżdżali do was znani aktorzy, chociażby pan doktor Zbigniew Zamachowski czy pan profesor Malajkat. No, wyjątkowe rzeczy dzieją się na Wydziale Jazzu wielu lat.
Oczywiście na, na, na tę całą sytuację składają się, składają się różne rzeczy ze sobą. Właśnie między innymi to, co powiedziała pani profesor przed momentem, że naprawdę na naszym wydziale mamy bardzo komfortowe warunki. Ja pamiętam, jak sam studiowałem, był wielokrotnie problem, żeby, żeby zarezerwować jakąś salę do ćwiczeń. U nas absolutnie nie ma takich problemów. Jest dostępność pełna sal z pełnym właśnie wyposażeniem. Tu chciałbym też zwrócić uwagę na to, że no nie bez znaczenia jest rola naszego kanclerza, czyli, czyli pana Zbigniewa Szlempo, który naprawdę dba o nasz wydział od samego początku i, i w zasadzie wszystkie rzeczy związane właśnie z wyposażeniem, czy, czy nawet z programem Power, o którym za chwileczkę powiem, to właśnie między innymi dzięki panu kanclerzowi.
I to, to wszystko właśnie składa się na to, że, że ci nasi studenci, później absolwenci prezentują sobą naprawdę wysoki poziom i co tu dużo mówić, są coraz bardziej rozpoznawalni w środowisku nie tylko jazzowym, ale w ogóle w środowisku polskiej sceny muzycznej. Możemy się poszczycić już kilkoma naprawdę znaczącymi nazwiskami, chociażby Judyta Pisarczyk, świetna absolutnie młodego pokolenia wokalistka, czy Jakub Mizeracki, gitarzysta, Michał Szkil, pianista, realizatorzy dźwięku, którzy kończą nasz kierunek i, i mają możliwość pracy chociażby w Operze Wrocławskiej, albo studenci edukacji artystycznej, gdzie podejmują z pełnym powodzeniem pracę właśnie w, w ośrodkach kultury bądź przedszkolach, szkołach podstawowych. Więc to, to, to wszystko jest właśnie pokłosiem po prostu dobrych warunków, które uczelnia zapewnia studentom. Powiem jeszcze słówko, jeśli, jeśli mogę, na temat właśnie programu Power, bo to jest absolutnie po prostu fantastyczna sprawa, gdzie tak jak rozmawialiśmy między sobą, nawet pedagodzy, bo pracujemy również na innych uczelniach, chociażby w Katowicach czy, czy we Wrocławiu. Są to uczelnie o profilu artystycznym, czyli akademie muzyczne i wszyscy zgodnie podkreślamy, że naprawdę czasami nasi studenci mają dużo większe możliwości i tu takim właśnie konkretnym przykładem na to jest program Power. To jest program rozłożony w czasie na kilka lat, on już trwa od dwóch lat, jego koniec właśnie za dwa lata dokładnie. I w, w ramach tego programu my jako Wydział Jazzu, ale nie tylko nasz wydział, bo program dotyczy całe, całości uczelni. Ja oczywiście mówię o naszym, naszym wydziale. Jesteśmy w stanie i mamy możliwość po prostu dysponowania bardzo pokaźnym budżetem, dzięki, dzięki któremu możemy zapraszać absolutnych fachowców z dziedzin właśnie muzyki co do praktycznych zajęć, jak i teoretycznych, ale również właśnie no nie tylko muzyków, ale tak jak pan wspomniał, chociażby właśnie świetne gwiazdy i, i, i absolutnych fachowców z dziedziny właśnie aktorstwa, czy również psychologii i, i pedagogiki, bo to też ważne dla naszych studentów, chociażby realizacji dźwięku.
Panie doktorze, mamy jeszcze trzy minutki do końca programu.
Więc
Jeszcze na pewno nie wyczerpiemy wszystkich tematów, ale będziemy, myślę, za kilka tygodni wracać też do rozmowy o Wydziale Jazzu, o kształceniu na Wydziale Jazzu P W S Z w Nysie, ale oddajmy głos też jeszcze studentom.
jasne, jasne. Mhm.
Jest z nami pani Karolina Hozer i pan Jakub Boduch. Panią Karolinę na początek Pasjonuje się wokalistyką, jest studentką pani profesor Ingi Lewandowskiej. Zgadza się chyba, tak? Trafiłem? Jakie plany, co pani, pani Karolino by chciała robić w przyszłości? Gdzie śpiewać? No bo pani jest dzisiaj młodą studentką, a być może za kilka lat panią zobaczymy gdzieś na jakimś dużym koncercie wielkim.
Oczywiście chciałoby się. No przede wszystkim liczę, że w końcu otworzy się u nas magisterka, no bo jest miejsce małe, to znaczy nasza uczelnia jest mała, ale przez to też jest bardzo indywidualne podejście do studenta i tego nie można nigdzie naprawdę zyskać na innych uczelniach, bo to jest naprawdę fajna rzecz. No a poza magisterką skupiam się jeszcze na swoim projekcie, w którym jestem w połowie frontmanką, który się nazywa Kawa z mlekiem. W piątek nagrywam koncert bożonarodzeniowy, który będzie transmitowany dwudziestego czwartego grudnia, na który serdecznie zapraszam, na stronie Słowem w Twarz.
Pięknie. A pan Jakub Boduch, pan będzie realizatorem dźwięku, tak? W przyszłości.
Tak, dokładnie, takie są plany. Zarówno jest też chęć na to, żeby reaktywować projekt muzyczny, w którym grałem jeszcze jako gitarzysta, przy czym wiedza z realizacji dźwięku jak najbardziej się przyda. No i zarówno tak jak Karolina czekam na otwarcie studiów drugiego stopnia na naszym wydziale, bo zdecydowanie jest to to, czego chciałbym.
Zapytamy pana prodziekana, są takie szanse na, na studia magisterskie w Nysie?
Tak, zdradzę, że pracujemy nad tym, aby, aby studia drugiego stopnia uruchomić i mam pełną nadzieję, że uda się to już niebawem.
No i szanowni państwo, ja będę musiał powoli kończyć program, a chciałbym jeszcze jeden utwór zagrać na zakończenie z płyty pani profesor Ingi Lewandowskiej, płyty zatytułowanej Przebudzenie, utwór numer siedem w Twoich oczach. Ja przypomnę, pani profesor też wspomniała pana profesora Piotra Barona, który odszedł w tym roku i na pewno też na Wydziale Jazzu przeżywacie ciągle stratę, tą wielką stratę. Szanowni Państwo, byli z nami pani profesor Inga Lewandowska, dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję i pozdrawiam.
Pan doktor Marcin Wawrzynowicz,
Dziękuję serdecznie.
pani Karolina Hozer
Dziękuję.
i pan Jakub Boduch.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam.
A na zakończenie w Twoich oczach utwór numer siedem z płyty Przebudzenie pani profesor Ingi Lewandowskiej. Artur Pieczarka, dziękuję za wspólnie spędzony czas. Program zrealizował Michał Lewandowski. Do usłyszenia za tydzień.
Akademickie Rytmy.